Cześć, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Dziś padło na Sony Xperia Z trzy, smartfon niezwykle popularny na naszym rynku. Pamiętajcie, jeżeli naprawa może Was przerosnąć, nie ryzykujcie i oddajcie ją nam. Naprawimy ją w bardzo szybki i bezpieczny sposób. Zaczynamy od podgrzania smartfona na separatorze, aby zdjąć tylną klapkę. Już raz na kanale to robiliśmy. Film znajdziecie właśnie z wysuwającej się karty. Tylną klapkę możemy zdjąć na dwa sposoby. W pierwszym możemy pomóc sobie przyssawką. Tak właśnie zrobiliśmy to w pierwszym filmie. Tutaj z racji tego, że klapka jest zniszczona, użyliśmy skalpela. Podważamy nim element, wsuwamy plastikowy otwierak i przerywamy klej między ramką a klapką Xperii. Następnie odpinamy taśmę od zasilania i wyjmujemy baterię. Główne elementy, które musimy zdemontować, znajdują się w dolnej części smartfona. Aby się do nich dostać, musimy w pierwszej kolejności odkręcić dwie śruby śrubokrętem krzyżowym w rozmiarze zero przecinek osiem milimetra. Zdejmujemy pierwszą osłonę i wypinamy taśmę, która łączy elementy z płytą główną umieszczoną na górze. Następnie wypinamy antenę oraz wibrację. Metalowa klamra zabezpiecza nam dodatkową plastikową antenę, którą również wyjmujemy. Pozostała nam jeszcze do wyjęcia taśma od głośnika i sam głośnik oraz reszta elektroniki. Obok taśmy od wyświetlacza znajduje się mikrofon, jego również demontujemy. Ostatnie metalowe zabezpieczenie chroni wczepkę od digitizera.
W takim stanie smartfon ponownie ląduje na separatorze rozgrzanym do temperatury dziewięćdziesięciu stopni w celu odseparowania wyświetlacza od ramki. Robimy to w podobny sposób jak w przypadku tylnej klapki. Dzięki temu, że element jest gorący, łatwiej nam jest go podważyć i wsunąć specjalny otwierak. Przesuwamy nim po krawędziach obudowy i przerywamy klej. Najtrudniej i najbardziej niebezpiecznie będzie oczywiście w miejscach pęknięć. Tam należy zachować szczególną ostrożność. Po odseparowaniu ekranu należy oczywiście oczyścić ramkę z resztek kleju, szkła, a następnie odtłuścić powierzchnię izopropanolem. Wcześniej jednak nie zapomnijmy przełożyć głośnika.
Nowy ekran przylepiony jest na specjalny sticker. Jest to specjalna taśma dwustronna, która wycięta jest pod wzór danego modelu. Dany sticker najczęściej znajduje się w zestawie. Warto jednak przy zamówieniu dopytać nas, czy faktycznie jest. Jest możliwość dołożenia go do zestawu zupełnie gratis. Po przyklejeniu ekranu nie pozostaje nam nic innego jak montaż wszystkich podzespołów w kolejności odwrotnej do demontażu. Przed złożeniem tylnej klapki pamiętajmy również, aby ją wyczyścić i odtłuścić. Podobnie jak w przypadku ekranu, tutaj również stosujemy sticker.
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Nie zapomnijcie o naszych innych produkcjach na kanale. Subskrybuj kanał mobidoktor, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeżeli naprawa okazała się za trudna, proponujemy nasz serwis door-to-door, w którym w atrakcyjnych cenach naprawisz swój smartfon bez wychodzenia z domu. Zapraszamy.